Witam Was serdecznie. Dzisiaj ze mną Kamil z QuickLights, trening sportowy. Pokażę Wam kilka ćwiczeń, jeżeli chodzi o rozwijanie zwinności i szybkości z wykorzystywaniem nowacyjnych rozwiązań, jeżeli chodzi o sprzęt sportowy. Zapraszam. Bardzo dobrym ćwiczeniem, które akurat my wykorzystujemy w pracy z naszymi podopiecznymi, którzy już opanowali podstawy techniki biegów. Mówię tutaj o pracy na przemian stronnej nóg i ramion. Jest unoszenie nogi bliższej do światełka, które akurat w danym momencie się zapali. Bardzo fajne, jeżeli chodzi o czas reakcji, mocno bodźcuje nasz układ nerwowy. Jeżeli chodzi o sam początek, zaczynamy w miejscu, później dodajemy marsz, na końcu szybki skip. Oczywiście, jeżeli to już jest wykorzystywane progresowo, można wykorzystać jeszcze gumę oporową do jeszcze lepszej jakości pracy. Ćwiczeniem, które dla Was przygotowaliśmy, są starty z określonego miejsca do zapalającego się światełka. Ok? I teraz po wyjściu wracamy, obiegamy nasz znacznik i szukamy kolejnego zapalającego się światełka. Jeżeli chodzi o dociążanie, to naprawdę jest bardzo wiele opcji. Dla początkujących polecam bez obciążania same starty, ale jeżeli ktoś już jest zaawansowany, można wtedy użyć takiej oto gumy oporowej, która naprawdę już fajny opór stwarza. Wybieramy sobie już odpowiednie napięcie i działamy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pora na kolejne bardzo dobre ćwiczenie, jeżeli chodzi o bodźcowanie naszego układu nerwowego, koordynacja wzrokowo-ruchowa. Skupiamy się na przejściu jak najszybszym odcinka i powrocie. Oczywiście musimy gasić odpowiedni kolor odpowiednią nogą. Umownie możemy robić to: prawa noga gasi kolor czerwony, lewa noga gasi kolor niebieski. Wydaje się bardzo proste, ale uwierzcie mi, że tak nie jest. Lewa, prawa.